I jak? Co myślicie? Króliczki wielkanocne.
Okej, dziś będziemy wykonywać wyjątkowe prace plastyczne.
Chcę namalować kolorowe jajka.
Ja też. Nie wiem, co zrobić. <gasps> Może słodkiego króliczka z ogonkiem i uszkami.
Ja też. Robimy!
Zrobię największą, najlepsiejszą i najwspanialszą kartkę wielkanocną na świecie.
Więc już postanowione. To zaczynamy robić nasze futerkowe dzieła.
Kic, kic, hop, hop, czas już kończyć. Jak ci idzie, Summer?
Jak dobrze! Ta kartka wielkanocna będzie z miękkiego futerka i z tęczowym brokatem. O, królik będzie miał kamizelkę i będzie w górach. Nie, wśród gór i kwiatów.
Nie możemy się doczekać. Pa!
Yy, nie jest taka, jak sobie wyobrażałam. Yy, może zrobię nową? O nie, ten króliczek też wygląda okropnie.
Nawet mi się podoba, ale ja chyba lubię dziwne rzeczy.
Ale to nie miało być dziwne.
Och, przepraszam, chciałam powiedzieć, że...
Nie szkodzi, Donatina. Chyba potrzebuję chwilkę.
Ojej, nie jesteś zbyt zadowolona. Co się stało, Summer Peaches?
Chciałam zrobić piękną kartkę wielkanocną z króliczkiem, ale wyszedł okropnie.
Widzę w tym potencjał, ale może trzeba jeszcze trochę ćwiczeń. I cierpliwości.
Co to znaczy?
To znaczy, że jeśli będziesz ćwiczyć, to po jakimś czasie, krok po kroku, twoje prace będą coraz lepsze.
Chyba się pośpieszyłam, a ja nawet jeszcze tego nie wyćwiczyłam.
Tak się składa, że przyjaźnisz się z największym artystą świata na kółkach. Więc dalej, miła pani, zrobimy to króliczy skok po skoku, albo koło za kołem w moim przypadku. <laughs>
Powodzenia! Uda wam się! Dobrej zabawy!
Och, gdybym mógł bić brawo, to bym bił brawo, Summer Peaches, super!
Uczyłam się od najlepszych. <coughs> Dziewczyny, yy, więc chciałam wam podziękować, że byłyście takie wspaniałe w moim pierwszym roku tutaj. Więc mam dla was prezent. Mam nadzieję, że wam się podoba. <laughs> Super!
Wow! Ekstra!
Fajny!
Fajny!
Ale piękna kartka wielkanocna! A teraz już prawie pora na przekąskę, więc pobawmy się jeszcze minutkę. O! <laughs> Właśnie powiedziałam magiczne słowo, prawda? <laughs>
Tańczymy!
Zabawa! Czy ty wiesz, jak się bawi? Tak ja wiem, jak się bawi. Czy ty wiesz, jak szaleć? Tak ja wiem, jak szaleć. Pokręcicie głowami? Pokręcimy głowami. Zakręcicie nóżkami? Zakręcimy nóżkami. Pobujacie biodrami? Pobujamy biodrami. My tańczymy i schodzimy do sukienusi. Zabawa! Czy ty wiesz, jak się bawi? Tak ja wiem, jak się bawi. Czy ty wiesz, jak szaleć? Tak ja wiem, jak szaleć. Tak ja wiem, jak szaleć. Zobaczycie, uwierzycie. Tak ja wiem, jak szaleć. Pa, pa, pa!